Ranking najgorszych shipów z Ninjago. Przed startem tego filmu zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeśli film Ci się spodoba. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi naprawdę poprawia dzień, więc strzel suba. Dobijmy też pod tym filmem 50 łapek w górę i napisz w komentarzu, jaki jest twój ranking shipów najgorszych, w sumie najgorszych shipów z Ninjago. No to co? Lecimy z odcineczkiem. Jeżeli oglądaliście poprzedni film, to pewnie wiecie, kto znalazł się na pierwszym, na drugim i na trzecim miejscu najlepszych shipów z Ninjago. A w tym wydaniu będzie to umiejscowione w ten sposób, że na trzecim miejscu znajdzie się ten najlepszy z najgorszych, na drugim ten gorszy z najgorszych, a później na pierwszym miejscu ten najgorszy z najgorszych. Rozumiecie wszystko? Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem i teraz już możemy przejść do rankingu. I na trzecim miejscu znajduje się Pixal i Zane. Jest to naprawdę fajna para, ale trochę jej brakuje do tego, żeby znalazła się w tych najlepszych shipach, a poza tym troszeczkę dziwnie się na to patrzy, gdy sobie uświadomi człowiek, że w starych sezonach Pixal była w umyśle Zane'a i jeszcze do tego są obydwoje Nindroidami. Dlatego też znajdzie się na trzecim miejscu najgorszych shipów z Ninjago, a nie na trzecim miejscu najlepszych shipów z Ninjago. Ale to tylko moja decyzja, taka moja opinia, wy macie pewnie inną. Dlatego też zachęcam was do napisania swojego własnego rankingu w komentarzu, a my szybko przechodzimy do drugiego miejsca. Na drugim miejscu umieściłbym Kaja i Skylor. No, na początku zapowiadało się to fajnie, no bo Kai tam do niej zarywał w czwartym sezonie, ale ona ostatecznie wybrała Kluski. Ale Kai też nie jest bez winy, bo on powinien się bardziej w to angażować, gdzieś tam bardziej o nią zabiegać. On po prostu ją olał przez jakieś tam sezony i później miał taką wymówkę, że miał dużo roboty i nie mógł jej odwiedzać. No i przejdźmy do pierwszego miejsca najgorszych shipów z Ninjago, a jest to Lloyd i Daret. Co? Nie no, chodzi mi oczywiście tutaj o Akitę. Wiem, że to jest ship dla niektórych dobry, ale dla mnie nie. To jest najgorszy ship, dlatego że popatrzcie, gdy ginie Harumi, to za chwilę Lloyd dostaje nowego shipa. No czy to nie jest troszeczkę takie głupie? Myślę, że gdyby Harumi się pojawiła po Akicie, to całkowicie inny odbiór byłby tej Akity i to właśnie Akita by się znalazła na pierwszym miejscu. Ale dlatego, że Harumi jest tak dobrą postacią i pojawia się wcześniej, no to niestety, ale ten ship Lloyd Harumi jest dużo, dużo lepszy od Lloyd Akita. No i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to strzel suba. Naprawdę ciebie to nic nie kosztuje, a mi naprawdę poprawia dzień. Wyraźcie swoją opinię, napiszcie swój ranking w komentarzu. My widzimy się jutro. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!